Lepiej mi się żyło, jak brałem mniej, bo było wszystko taniej, a teraz wszystko poszło drugie tyle, a nawet sto razy, dwieście razy.
No ale ma pan trzynastkę, pan zadowolony.
Czapki z głów tem, co dołożyli trzynastą i czternastą pensję.
Szłem na emeryturę, to miałem powyżej średniej.
Tak, a teraz?
A teraz po, już jestem piętnaście lat na emeryturę, mimo to, że podwyżki są co roku, bo idzie wszystko, bo złotówka traci wartość, to, to tylko tyle podnoszę, jeszcze nie wszystko, bo powinni więcej podnieść, żeby wyrównać. I
Taki rząd jak teraz mamy, to nam Pan Bóg zesłał, bo jakby, bo nigdy nie było i lepszego nie będzie, bo jakby było P O, to by nas zajeździli.
Nigdy nie było lepszego. Czyli pan...
że na przykład ja y, mam po prostu no, na czysto biorę z tym dodatkiem, po prostu co biorę dodatek opiekuńczy, to mam trzy tysiące, nie? To mam tak dwa tysiące siedemset i mi przekracza, proszę pana, mi przekracza o dwieście złotych, to już nie dostaję trzynastki normalnej, tylko, tylko wie pan, no i miało być bez podatku, a ja płacę w tej chwili tysiąc złotych podatku i pięć tysięcy na, na służbę zdrowia w tym roku miałem potrącone.
O takie grosze, że pan przekroczył. Co to za interes w takim razie?
Tysięcy, a trzynastki i czternastki to dostałem te dwa tysiące.
Y,
Panie, policzyć teraz do miesiąca, doliczyć, ile podnieśli?
Pan się nie zgadza tutaj.
Trzy złote dziennie.
Nie, nie, no, a dziennie, a, a na godzinę to będzie ile tam?
No ale tutaj, ale, ale drożyzna jest, proszę pana.
Powiem tak, szłem na emeryturę, lepiej mi się żyło, jak brałem mniej, bo było wszystko taniej, a teraz wszystko poszło drugie tyle, a nawet sto razy, dwieście razy, dwieście razy.
No ale ma pan trzynastkę, no ale ma pan trzynastkę, czternastkę, pomogło to coś czy nic?
<laughs> Proszę pana, no to jest na jeden miesiąc, na dwa pomaga, no.
Co to jest dla pana?
Dla mnie.
Czy, czy to, nie, to jest dodatek, czy emerytura dla pana?
Panie, to jest...
To jest,
Zasiłek, co to jest dla pana? Jak, jakby pan to nazwał?
to jest tylko po to, żeby rząd sobie robił y, po prostu z ludzi takich, bo po co trzynastki, czternastki, podnieście od razu co miesiąc dwieście złotych, co miesiąc, a nie dadzą raz i, bo to jest, proszę?
Co miesiąc, żeby co miesiąc było. No to z dwa złote na, na dziennie wychodzi z tej, z tej trzynastki. No tysiąc złotych na rok to z dwa trzy złote wychodzi dziennie.
No zaraz, zaraz.
Gdzie? No i tyle jest.
No, no,
No, no widzi pan, to, to nie, bo dlatego, że na przykład ja y, mam po prostu no, na czysto biorę z tym dodatkiem, po prostu co biorę dodatek opiekuńczy, to mam trzy tysiące.
czy pan z rządu niezadowolony? A bezrobocie się zmniejszyło, jak pan myśli?
Może i się zmniejszyło, bo ludzie wyjechali.
Gospodarczo się buduje coś, drogi, autostrady, czy więcej za Tuska się budowało?
Autostrady się buduje dzięki Unii.
Ale tylko dzięki Unii.
A Kaczyński nie chciał być w Unii i zrobił zamieszanie w Unii i nie wiem, czy dostanie grosz teraz.
Kto blokuje te